Ty może to z tymi sąsiadami było? Się przyglądałeś?
Balmurzyna im zrobiłem i tyle.
Ale to przyglądałeś się na samochód, tak?
No. To który tak zajebał? A ja mówię tak. Ja zajebałem Balmurzyna. In your eyes, your life. Voice that talk to me. Ooh, sleep in my eyes. Feel my life, eyes that talk to me. Ooh. Dobra.
Nie, morus miałeś opowiedzieć, jak to było, jak te baby przychodziły i oglądały samochód.
To one się dowiedzą same w swoim czasie. Ty zobaczysz, to jutro będziecie, to jak będziemy u mnie, a wyjdzie ta kurwa. Y, Jarzębie, nie Jarzębiowa, tylko ta. Drużkowa. Nie będzie się kurwa lampić, to powiem. Zamknij ryj, kurwo stara, bo w czosnę dostaniesz i... I tak będzie, no mówię ci, no. No ja...
Tak byś powiedział.
No jak? To ja jej kurwa nienawidzę jak psa. Ona ode mnie najgorsze słowa obraźliwe dostanie.
No jakie naj- najgorsze?
Plociara! Pierdolona.
No bo tak.
Ej, powiem ci, kurwo, powiem. Kurwo, ja, ale powiem. Plociaro, kurwa, powiem mi chuj, ty. I ona się odczepi. No jest kurwie na okrągło. Pierdolona, co by nie było, to się zawsze lapi. Jak szłak pizek.
A tak, tak samo jak naskarżyła, jak te gumy paliła z nią, pamiętasz?
No, to...
Twojej starej.
To ta to chuj, co ta to jest tam w ogóle tam. Do tej to się nie odzywam w ogóle tam.
A to nie o tej mówisz.
O Drużkowej mówię, o tej zawsze...
Z drugiej strony.
No.
A ja myślałem, że o tamtej.
Kurwa stara pierdolona, wiesz.
Ja nie wiem, która to. Ja myślałem,
Cały czas, tak się patrzę, kurwa. Albo kurwa wiesz.
ja myślałem, że ty cały czas gadasz o tej, co obok ciebie, co do tej opony, co się wtedy przyjechało.
Bombina, to bombina to jest dobra kobieta.
A, to widzę.
Dobra, bo bombina, stara, staruszka.
A to... Bo, ale mówię jeszcze, nie, nie, nie gadasz z nią w ogóle.
Bom, z bombiną to gadam jeszcze.